Jest Sneakers?
No tak! To jest...
A nie Nautilus?
Aha!
Kurwa, ile ich tu? Ej, stańmy tu, chodź. Stój w tym krzaku, chodź. No właśnie, o to mi chodziło. No i chuj. Jak ma flesza, to się wkurwię. No ja pierdolę. Dobra, no zginiesz w końcu, chuju. No nie wierzę, że wziął tego heala, no nie wierzę. No. Nie, nie, dobra, to już jest przegięcie. Gdzieś to? Rawek, no gin. Teraz musi być martwy, no.
No kurwa! Nie!
O!
Nie!
Mm. Mm.
Nie!
<laughs> Ej, to ja tak ostatnio miałem, jak sam go gonił. No dobra, ja go zabiję. Ja go muszę zabić, kurwa, nie? Muszę go zabić. No gin! Nie, nie, nie! <laughs> Wziął heala. Jest, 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 jest! Yoshi, misja ukończona. Jest!
Za tym skurwielem.
Stanął mi.
No.
Jace 3 razy padł, Nautilus tak samo, czy jeszcze raz padną mi i koniec.
Nie no, po 5 żyć jest.
No ale oni mają -1.
Aha, no tak.
Rawek ogarnie. Dobra, dawaj, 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 ja już biegnę. Ghost.
Gonię, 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 gonię. No, what the fuck?
Mógł miałem mniej HP. Ty też już. Cofaj. No!
Goni, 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 goni. Jest w formie, giniesz. Jest. No chyba nie.
No tu, gdzie ty biegniesz?
Tędy. Okej. Oj. Dawaj, chodź tu. No nie, no Rawek, no. Patrz, kogo znalazłem. Ja mam tyle mu atak speedu i tyle. Jest, no kurwa, gin! No wkurwię się zaraz. <laughs> Ej, Rawek, ja nie wiem, co się dzieje, no Rawek po prostu jest nieśmiertelny, no. Ile on ma? Dwa razy padł. Dobra. Jest! O!
Gin, kurwo.
Dobra, ghost, no ja chcę sneakersa do. Ej, po co on używa? Dobra, nie pytam. No patrz mój atak speed, no on po prostu się nie ruszy z miejsca. Ja mam taki atak speed, że po prostu wiesz, lodowy młot leci jeden cały czas, nie? Jest Rawek, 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 Rawek. Radek, Rawek. Rawek. I właśnie, to Thornmail też po chuj, nie? Widzisz to? Slow cały czas. No i gin. Dobra, Rawek ma dwa życia jeszcze. Przede mną się nie ucieka, chuju. No chyba nie. Dobra, i teraz już nie ma jak uciec, bo mam lodowy młot. No i dzięki. Tu, no i się zdradził tą przyspieszeniem. Dobra, jest nasz. Wypieprzaj, Rawek chuju. Dobra, ja biorę Rawka, ty Jason. A dobra. Chuj. Rawek, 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 Rawek. Dawaj, spamuj E. Tutaj pobiegnie tu w dół. Znaczy pokręci się. W górę pojechał.
Wchodzi do bazy teraz, albo... Dobra, nie wszedł do bazy, no to go zabijamy. Kurwa, i tak odpadnie tak. Kurwa ty. Dobra, bierz tego Jace'a. Będzie mi jakiś kutas mówił. Jakie są zasady. Jaki -1, kurwa.
Snickers.
Snickers. Jezu, ale ty slowy. Chore. Dobrze. Xin jest świetny, nie?
Unstoppable.
No. Dobra, dawaj, kto jeszcze został? Rawek. No kurde. Dalej mamy 5 minut na raz zabicie Rawka. Masz kogoś?
Nie, kurwa, gdzie oni są?
W bazie siedzą i na zwłokę grają.
Jezu, gdzie oni są? Jest!
Są chuje. No i następny slow, no patrz. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj Rawka. Rawek ma ostatnie życie. Rawek. Dobra. Lecę. Dobra, koniec żyć. Teraz Sedżu.
Jest!
Jest?
Mhm.
Dobra, lecę. Leci prosto na mnie. Dobra, i szybko do bazy, szybko do bazy. Lecimy kampić. Szybko, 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 szybko. Chodź tu, ten krzak. No, skąd ci używa tych slow?
No, Jezu, co?
What the fuck?
Our spirits have merged.
Patrz, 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 patrz.
Our journey continues.
Nie wiem.
Stand against us.
Jest, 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 jest. Dobra, przegraliśmy. 30 sekund, ona jeszcze parę razy musi zginąć. A mam lagi. Dobra, GG.
Dawaj tego debila.
Ach, chuj, sneakers zginął.